Inwestowanie w USA, jak pokazuje historia, może dać zarobić Ci fortunę, ale też może pozbawić Cię znaczącej ilości zainwestowanego kapitału. Rynki finansowe za oceanem oferują bardzo duże możliwości inwestycyjne, ale jeżeli nie znasz zasad ich funkcjonowania, możesz się o tym bardzo boleśnie przekonać i narazić się na bardzo duże straty. I nie mówię tego po to, żeby Cię przestraszyć, ale po to, że wielokrotnie widziałem, jak niewłaściwe decyzje inwestycyjne prowadziły do bardzo dużych strat. Co więcej, sam takich strat doświadczyłem właśnie poprzez błędne podejmowanie decyzji inwestycyjnych. Dlatego też dzisiaj podzielę się z Tobą 5 najczęstszymi błędami, które mogą kosztować Cię sporo pieniędzy. Co więcej, pokażę Ci też, jak można ich unikać. Nie musisz uczyć się tracąc prawdziwe pieniądze, możesz skorzystać z mojego doświadczenia oraz może anegdotycznie mówiąc z moich poniesionych w przeszłości strat. Zaczynajmy! Cześć, z tej strony Radek Piotrowski z serwisu Inwestora. Na tym kanale dzielę się z Tobą swoim 15-letnim doświadczeniem na rynkach kapitałowych. Dziś przygotowałem listę 5 najczęstszych błędów popełnianych przez inwestorów na rynku amerykańskim oraz podpowiedź, w jaki sposób można ich unikać. Nie przedłużając zbytnio, przechodzimy do błędu numer 1. Pierwszym błędem popełnianym przez inwestorów jest inwestowanie pod wpływem emocji. Strach oraz chciwość to bardzo silne bodźce, które mogą wpływać na podejmowanie złych decyzji inwestycyjnych, a więc decyzji, które będą polegały na tym, że sprzedajemy akcje po silnych spadkach, ponieważ boimy się, że te spadki się pogłębią, czy też kupujemy akcje po bardzo silnych wzrostach, ponieważ uważamy, że akcje będą dalej rosły i chcemy w tym wzroście uczestniczyć. Anegdotycznie można to pokazać za pomocą wykresu, który teraz widzicie na ekranie i który wspólnie ze swoimi kolegami w przeszłości stworzyłem, aby właśnie zobrazować inwestorom, jak działa standardowy czy też statystyczny inwestor indywidualny, u którego te emocje typu chciwość czy strach odgrywają bardzo dużą rolę przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych i które to emocje mają bardzo opłakane skutki, jeżeli chodzi o stopę zwrotu z tychże inwestycji. Jak radzimy sobie z błędem numer 1? Jest to dosyć proste. Po prostu musisz trzymać się z góry określonego planu oraz strategii, który sobie założyłeś przy inwestowaniu i nie zważać uwagi na szereg informacji, które być może wywołują w tobie właśnie takie emocje jak strach czy chciwość, ale które z perspektywy twojego planu czy strategii inwestycyjnej są kompletnie nieistotne, ponieważ w dłuższej perspektywie nie będą miały wpływu na zachowanie Twojego portfela i w konsekwencji na to, jaka będzie stopa zwrotu z inwestycji. Poza samym planem, jeżeli jesteś aktywnym traderem czy aktywnym inwestorem, mogą w tego typu sytuacjach pomagać zlecenia typu take profit czy stop loss, czyli nie zważamy na to, jak zachowuje się dane aktywo typu akcja. Z góry zakładamy, ile chcielibyśmy zarobić na danej inwestycji i na jaką stratę możemy sobie pozwolić. Ustawiamy zlecenie czy to stop loss, czy take profit, a najlepiej oba. I dzięki temu tak naprawdę nie interesuje nas to, jak dane aktywo czy dana akcja zachowuje się w danym momencie, ponieważ wiemy, że po dotarciu do określonego poziomu ta strata zostanie ograniczona do tego spadku, który sobie założyliśmy, czy też po osiągnięciu określonego zysku zrealizujemy ten zysk na takim poziomie, jaki sobie z danej inwestycji założyliśmy. Jeżeli z kolei jesteś inwestorem bardziej długoterminowym, bardziej fundamentalnym, możesz też korzystać z analiz, które są dostępne na rynku i w ten sposób patrzeć, jak kształtują się perspektywy danej akcji czy jakiejkolwiek innej inwestycji. Takie analizy można w dosyć łatwy sposób znaleźć w internecie, a co więcej, powiem Wam tyle, że ja sam raz w tygodniu wysyłam garść takich informacji, które mogą być przydatne dla inwestorów, którzy inwestują za oceanem na amerykańskim rynku akcji. Link do zapisu na taki e-letter, w którym otrzymacie ode mnie takie informacje, możesz znaleźć w opisie do tego filmu. A my tymczasem przejdziemy do błędu numer 2, którym jest pogoń za historycznymi wynikami. Inwestowanie jest dosyć prostą rzeczą, jeżeli trzymamy się z góry określonych zasad. Mnie w inwestowaniu przyświeca jeden z cytatów bardzo słynnego inwestora giełdowego, żeby nie powiedzieć najsłynniejszego, czyli Warrena Buffetta, a więc dzisiejszy inwestor nie zarabia na wczorajszych wzrostach. Często jednak inwestorzy uważają, że jeżeli dane aktywo, akcja, sektor, jakiś fundusz ETF rośnie, to taka sytuacja będzie miała miejsce w przyszłości, niezależnie od tego, jak kształtują się perspektywy dla danej inwestycji. Wcale nie jest powiedziane, że przyczyny, które powodowały wzrost w przeszłości, będą dalej miały miejsce i będą napędzały ten wzrost w przyszłości, ponieważ otoczenie rynkowe może się zmienić i perspektywy dla danej inwestycji mogą się pogorszyć. Często jednak inwestorzy nie trzymają się tego typu prostych zasad, błędnie zakładając, że jeżeli coś rosło w przeszłości, to taka sytuacja będzie miała miejsce w przyszłości, niezależnie od tego, jak kształtują się perspektywy dla danej inwestycji, ponieważ inwestycja nie jest czymś w rodzaju perpetuum mobile, co rośnie bez powodu, tylko za tym wzrostem stoją określone powody czy przesłanki. Pamiętajcie o tym, że wysokie stopy zwrotu w przeszłości nie gwarantują wcale wysokich stóp zwrotu w przyszłości. Boleśnie przekonali się o tym inwestorzy, którzy gonili za wynikami spółek innowacyjnych w postpandemicznej hossie. Jako przykład możemy przytoczyć tutaj fundusz, dosyć znany fundusz ETF, który właśnie korzystał na tej postpandemicznej hossie, który w zasadzie w niespełna rok wygenerował stopę zwrotu na poziomie 350%. Czyli jeżeli zainwestowaliśmy w marcu 20, to w lutym 2021 byliśmy o 350% bogatsi. Niewielu było takich inwestorów, którzy na taką hossę się załapali. Co więcej, jeżeli uznamy, że inwestowanie to jednak maraton, a nie sprint, czyli coś, co trwa przez dłuższy okres czasu, a nie tylko chwilę, no to dla tych inwestorów, którzy się załapali, ale już po znaczącym albo nie daj Boże finiszu tego wzrostu w lutym 2021, skutki takiej inwestycji są opłakane. Jeżeli ktoś skusił się na tą inwestycję w lutym 2021, a więc gonił za historycznymi wynikami, czyli jeden z najczęstszych błędów, to jego stopa zwrotu w okresie luty 2021, luty 2025 wynosi minus 60%. Może bardziej obrazowo mówiąc, jeżeli zainwestowałeś 10 tysięcy w lutym 21, to teraz masz 4 tysiące z tej inwestycji. Jakie wysnuwamy z tego wnioski? Pierwszy wniosek: nie słuchaj pseudoekspertów, słuchaj głosu własnego rozsądku, a jeżeli już chciałbyś słuchać kogoś innego, to kogoś, kto naprawdę mówi z sensem i kogoś, kto nie obiecuje gruszek na wierzbie. Natomiast inne wnioski, jakie możemy z tego wysnuć, no, chociażby na bazie tej jednej inwestycji, czyli nie podejmuj decyzji inwestycyjnych na podstawie przeszłych stóp zwrotu. I wniosek trzeci, wydaje się najważniejszy, dywersyfikuj, ponieważ nawet jeżeli trafisz na tego typu inwestycję, która przyniesie Ci dużą stratę, a będzie stanowiła ona tylko jeden z elementów Twojego portfela, to ból, jaki będziesz odczuwał z tej straty, będzie dużo mniejszy niż w przypadku, kiedy byłaby to Twoja jedyna inwestycja. Teraz płynnie przechodzimy do błędu numer 3, jakim jest dosyć tajemniczo brzmiący skrót, a mianowicie FOMO, z angielskiego Fear of Missing Out, czyli strach przed tym, że nie załapiemy się na zyski. Jak sama nazwa wskazuje, błąd ten jest bardzo ściśle powiązany z kupowaniem historycznych wyników, z tą różnicą, że tutaj de facto kupujemy to, co kupują inni inwestorzy, właśnie w obawie przed tym, że oni zarobią, a my nie. Skłania do podejmowania przez inwestorów decyzji inwestycyjnych tylko i wyłącznie na podstawie tego, że taką decyzję inwestycyjną podejmują inni. Fear of missing out będzie polegało na tym, że chcemy gonić ten rosnący rynek lub też pozbywać się tego rynku spadającego. I tutaj doskonałym przykładem także może być nawiązanie do pandemii, kiedy wszyscy sprzedawali akcje, ponieważ nie wiedzieli, co się będzie działo, i też znam inwestorów, którzy także właśnie w tym owczym pędzie sprzedawania wszystkiego i nadchodzącego końca świata chcieli też to robić. Mam to szczęście, że w większości przypadków udało się przekonać ich, żeby tego nie robili. Jak sobie z tym poradzić, z tym FOMO? No, myślę, że pierwszy sposób już trochę przemyciłem, czyli skorzystanie z opinii eksperta, który doradzi, że może nie jest najlepszym pomysłem gonienie za tłumem i kupowanie, jeżeli inni kupują, czy też gonienie za tłumem w drugim kierunku, czyli sprzedawanie, jeżeli inni sprzedają. Natomiast pozostałe pomysły są dosyć podobne do tego, jak unikać błędu kupowania historycznych wyników, czyli trzymamy się naszego planu oraz strategii inwestycyjnej, niezależnie od tego, co się dzieje. Po drugie, przed podjęciem decyzji inwestycyjnej dokonaj jej szczegółowej analizy lub też skorzystaj z analizy ekspertów. I po trzecie, określ jasny plan wejścia i wyjścia z danej inwestycji, który będzie niezależny od emocji inwestorów i niezależny od zachowania tłumu i ulicy. I tym sposobem przechodzimy do błędu numer 4, jakim jest brak dywersyfikacji. Spektakularne inwestycje w pojedyncze spółki czy nawet w pojedyncze fundusze, tak jak przytoczony ARK, Rozpalają wyobraźnię inwestorów, bo kto nie chciałby zarobić 300% w niespełna rok? Prawda jest jednak taka, że niewielu się to udaje, a w większości przypadków inwestorzy, którzy gonią za tak spektakularnymi krótkoterminowymi zyskami, ponoszą równie spektakularne straty. Oczywiście inwestowanie w wąski zakres akcji czy jakichś funduszy zwiększa prawdopodobieństwo tego, że będziesz osiągał spektakularne zyski, ale jednocześnie w myśl prostej relacji, że im większy zysk, tym większe ryzyko, takie spektakularne czy potencjalne spektakularne zyski zwiększają także ryzyko tego, że poniesiesz spektakularne straty. Dlatego warto dywersyfikować, czyli budować swój portfel na kilku czy nawet kilkunastu różnych inwestycjach, najlepiej luźno lub też ze sobą niepowiązanych, ponieważ nawet jeżeli trafi się taki rodzynek jak wałkowany w dzisiejszym materiale fundusz ARK, a będziemy mieli go w portfelu na przykład tylko 10%, no to Twoja strata będzie dużo niższa niż gdyby ten fundusz stanowił 100% Twojego portfela. Jakie płyną z tego wnioski i jak unikać błędu braków dywersyfikacji w portfelu? Po pierwsze, dosyć prosty wniosek, dywersyfikuj, czyli wybieraj do swojego portfela kilka czy kilkanaście inwestycji, najlepiej z różnych sektorów czy z różnych klas aktywów, jeżeli nie inwestujesz tylko na rynku akcji, tak aby zminimalizować ryzyko straty na portfelu, a jednocześnie zachować perspektywę na satysfakcjonujące czy wysokie zyski, jakie daje inwestycja na rynku akcji. I po drugie, ustal maksymalny procentowy udział danej inwestycji w swoim portfelu i tego się trzymaj. Monitoruj na bieżąco oraz dostosowuj te udziały oraz skład swojego portfela w miarę jak zmienia się sytuacja rynkowa. A teraz płynnie przejdziemy do ostatniego błędu, czyli błędu numer 5, jakim jest zbytnia pewność siebie. I polega on na tym, że szczególnie ci mniej doświadczeni inwestorzy pod wpływem podjęcia kilku dobrych decyzji inwestycyjnych odchodzą od dywersyfikacji i ryzykują dużą częścią zainwestowanego kapitału w pojedyncze pomysły inwestycyjne. Myśląc, że skoro podejmowali w przeszłości tylko dobre decyzje inwestycyjne, to taka sytuacja będzie miała też miejsce w przyszłości i będą praktycznie cały czas nieomylni. Oczywiście inwestowanie tak nie działa. Nie ma inwestorów, którzy w dłuższej perspektywie są nieomylni i nie podejmują błędnych decyzji inwestycyjnych. Kluczem do sukcesu w inwestowaniu jest to, żeby tych trafnych decyzji było więcej niż tych błędnych. Wtedy nasza stopa zwrotu z inwestycji łącznej z naszego portfela inwestycyjnego będzie bardzo satysfakcjonująca. Nadmierne ryzykowanie pod wpływem zbytniej pewności siebie wynikającej z przeszłych sukcesów zazwyczaj kończy się dosyć tragicznie, czyli prowadzi do dosyć dużych strat, ponieważ ryzykujemy w pojedyncze pomysły zbyt dużą ilość kapitału, one okazują się nietrafione i nasz kapitał szybko topnieje. Jak sobie z tym poradzić? Po pierwsze, tak jak kierowca na drodze, stosuj zasadę ograniczonego zaufania, tylko w tym wypadku stosuj ją do samego siebie.
Czyli krytycznie podchodź do własnych analiz czy przewidywań. No i po drugie, korzystaj także z profesjonalnych narzędzi zarządzania ryzykiem. Najbardziej profesjonalnym, a jednocześnie najprostszym będzie dywersyfikacja, natomiast na poziomie pojedynczych inwestycji będą to już wspomniane w dzisiejszym materiale zlecenia takie jak take profit czy stop loss. I to był ostatni błąd na dzisiaj. Jak widać, nie ma ich zbyt wiele, natomiast jeżeli popełniałbyś je wszystkie lub też większość z nich, no to może prowadzić to do dosyć dotkliwych strat. Warto inwestować we własną edukację, korzystając z profesjonalnych serwisów inwestycyjnych, takich jak chociażby serwis Inwestora, czy też z pomocy ekspertów, jeżeli na własną edukację nie macie czy to czasu, czy to ochoty. To pozwoli Ci podejmować przemyślane decyzje inwestycyjne, unikać strat oraz pomnażać zainwestowany kapitał i czerpać przyjemność z inwestowania, ponieważ największą przyjemnością z inwestowania nie jest oczywiście samo podejmowanie decyzji, chociaż ono też jest przyjemne, a pomnażanie środków, które właśnie jest skutkiem podejmowania tych decyzji inwestycyjnych. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to łapka w górę oraz zasubskrybuj nasz kanał, a jeżeli masz jakieś pytania, to koniecznie podziel się nimi z nami w komentarzu. Zachęcam Cię też do zasubskrybowania naszego newslettera, w którym regularnie dzielimy się analizami, strategiami i wskazówkami inwestycyjnymi. Link znajdziesz w opisie. A ja tymczasem już się żegnam. Do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!